Rośnie ta świadomość wśród młodzieży, że wszyscy jesteśmy Europejczykami, że Europa jest naszym domem, że dzięki temu, że młodzież uczy się wielu języków, możemy się porozumiewać z, ze swoimi partnerami w różnych krajach, nawiązywać kontakty, nawiązywać przyjaźnie, nawiązywać kontakty gospodarcze, społeczne i to jest ważne, żeby budować europejską tożsamość. Z tego pokolenia młodego, młodych, świadomych ludzi wyrośli i żebyśmy wychowali nowe pokolenie dyplomatów, których nam tak naprawdę brakuje.
Jesteśmy Europejczykami i e, chciałabym, abyśmy to poczucie wspólnotowości mogli jak najdłużej pielęgnować i aby właśnie szczególnie ludzie młodzi mogli korzystać z tego dobrodziejstwa, co dała nam Unia Europejska.
Muszę przyznać, że osobiście jestem niezwykle zaskoczony to, jak młodzież jest wykształcona i tak proeuropejsko nastawiona. Mam nadzieję, że po tych dzisiejszych warsztatach zarówno moje koleżanki, jak i ja pokazaliśmy jeszcze kolejny wymiar zarówno wielojęzyczności, wielokulturowości Europy i o tym, że Europa jest dla nich otwarta i po prostu trzeba korzystać z tego, z tych możliwości, które daje Unia Europejska i dzisiejsza Europa.